Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
I adwokat Stanisław Zapotoczny. Dzień dobry. Chcieliśmy dzisiaj jeszcze odnieść się do kwestii dotyczącej cen energii, a właściwie cen nośnika energii, jakim jest gaz, a to oczywiście w kontekście jednej z tez deklaracji politycznej Stronnictwa Polskiego, czyli czwartej tezy, która brzmi, że państwo polskie jako wspólnota terytorialno-polityczna służy realizacji interesu narodowego, pojmowanego jako wzrost życia duchowego opartego o zasady dekalogu, rozwój demograficzny oraz gospodarczy narodu polskiego. Zatem dobro państwa to jest dobro ludzi, a nie dobro państwa kosztem dobra ludzi. Piotr przedstawi nam tu szczegółowe dane, do których się zaraz odniesiemy również.
Drodzy Państwo, właśnie nie tak dawno jeszcze byliśmy świadkami doniesień medialnych o zawyżonych marżach na cenach paliw płynnych, czyli właśnie na benzynie, oleju napędowym. Wcześniej byliśmy świadkami, <laughs> gdzie władze państwowe, ale także i zarząd spółki P K N Orlen twierdził, że w Polsce mamy najtańsze paliwo w Europie. Jak pokazała praktyka, jeżeli odciągnęło się wszystkie obciążenia fiskalne, czyli podatki, sama cena tego paliwa jednak już nie wyglądała tak zgodnie z przekazem medialnym i propagandowym. Okazywało się, że te ceny są jednak w stosunku do cen netto bez podatków dużo wyższe niż w innych państwach. I podobna praktyka, drodzy Państwo, jest dokonywana obecnie też na cenach gazu. Ja bym chciał zacytować Państwu, to są w miarę świeże informacje, bo wczoraj albo przedwczoraj spisałem sobie je. Są to ceny gazu, które są notowane na giełdach tego surowca.
Tutaj może właśnie zacznę od tej najwyższej ceny, która miała szczyt wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Faktycznie ta cena gazu była bardzo wysoka, jest to cena w dolarach i wynosiła ona trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa dolary za tysiąc metrów sześciennych gazu. Ale cena wyjściowa w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kształtowała się w wysokości pięciuset dwudziestu dolarów za tysiąc metrów sześciennych. Teraz to już w wielu publikacjach, w mediach pisanych i także w mediach, czy to w telewizji, czy w radiu, w radiu częściej chyba można to o tym usłyszeć, cena, cena za metr sześcienny gazu wróciła do poziomu wyjściowego, czyli jest to w granicach pięciuset do pięciuset dwudziestu dolarów za metr sześcienny, metrów sześciennych, tysiąc metrów sześciennych. Tutaj zanim zaczęliśmy nagrywać dzisiejszy materiał odnośnie tych cen gazu, zrobiliśmy taką kalkulację, żeby to było łatwiej Państwu zobrazować, przeliczając to na jeden metr sześciennych i przeliczając to na naszą polską walutę, czyli na złotego.
Tak, jeżeli przyjmiemy, że tysiąc metrów sześciennych gazu na giełdzie kosztuje pięćset dwadzieścia dolarów amerykańskich, to po przemnożeniu przez kurs dolara w złotych, przyjęliśmy tutaj kurs dzisiejszy cztery czterdzieści trzy złotego, osiągamy cenę tysiąca metrów sześciennych gazu wynoszącą dwa tysiące trzysta trzy złote w zaokrągleniu. Jeżeli dwa tysiące trzysta trzy złote podzielimy przez tysiąc metrów sześciennych, to się okazuje, że cena jednego metra sześciennego gazu wynosi już tylko dwa złote i trzydzieści groszy. Czyli cena jest dość niska. Natomiast jeżeli spojrzę na ostatni rachunek, który otrzymałem dzisiaj, to wychodzi nam, że za zużycie w wysokości, czyli w ilości czterdziestu trzech metrów sześciennych musiałem zapłacić sto sześćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Jeżeli przeliczę, a właściwie podzielę kwotę stu sześćdziesięciu siedmiu złotych i sześćdziesięciu czterech groszy przez wysokość zużycia gazu, czyli te czterdzieści trzy metry sześcienne, wyjdzie, że za jeden metr sześcienny gazu musiałem zapłacić trzy złote i osiemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcznych złotego, czyli w zaokrągleniu trzy złote i dziewięćdziesiąt groszy.
Co jak porównamy z ceną metra sześciennego na giełdzie dwa trzydzieści, okazuje się, że dopłaciłem złoty sześćdziesiąt do tego gazu, który trzeba było sprowadzić. Oczywiście już są różne koszty manipulacyjne i tak dalej, ale wiemy, że to jest tylko cena gazu dla gospodarstw domowych oraz innych instytucji, które zostały objęte szczególną ochroną. Ale przypomnijmy o tych przedsiębiorcach polskich, którzy prowadzą działalność przy użyciu gazu ziemnego. Przypomnijmy huty szkła, przypomnijmy huty metali przeróżnych.
Ale nawet małych.
Przypomnijmy piekarzy, prawda, gdzie rachunki za gaz przychodziły o nie setki, czasami nawet o ponad tysiąc procent wyższe.
Dokładnie.
Więc tutaj widzimy, że znowu spółki państwowe pod kierunkiem Orlenu kierowanego czy prowadzonego przez Daniela Obajtka, namaszczonego oczywiście przez rząd, bo kontrola nad Orlenem jest rządowa, manipulują marżami w taki sposób, ażeby okresy zwyżek cen wykorzystać do zarobienia jeszcze większych pieniędzy. I nie mówię tego, bym miał coś przeciwko zarabianiu przez spółki polskie, jak to niektórzy yy, przedstawiciele rządu mówią, bo przecież dobrze, że zarabia Orlen, bo mm, dlaczego miałaby zarobić spółka niemiecka? Ja mówię inaczej. Oczywiście ma zarabiać spółka polska, tylko dlaczego spółka polska ma zarabiać kosztem obywateli, którzy poprzez wielodziesiąt proces-, proce-, wielodziesięcioprocentowe wzrosty kosztów utrzymania powoli nie będą mieli za co żyć. Właśnie po to mamy spółki polskie gospodarujące nośnikami energii, ażeby one pomagały Polakom w okresach trudnych, a nie wykorzystały, wykorzystywały te okresy e, trudności do tego, żeby jeszcze więcej na Polaku zarobić. Jeżeli spółka Orlen na sprzedaży paliwa, gazu czy jakichś innych nośników energii będzie zarabiać na Czechach, Niemcach, Litwinach, Ukraińcach, yy, Białorusinach czy Słowakach, nie mam nic przeciwko i będę to popierał. Natomiast jeżeli ta spółka wykorzystuje to również na rynku polskim, to absolutnie, jeżeli jest to spółka kontrolowana przez państwo, nie ma do tego żadnego moralnego ani ekonomicznego uzasadnienia.
Ja tu jeszcze tak jako dopowiedź chciałbym zacytować informację, która ostatnio niedawno też pojawiła się w mediach odnośnie Orlenu i zapowiedzi obniżenia ceny za, właśnie za gaz dla polskich przedsiębiorców. Cena wyjściowa była do tej pory sześćset pięćdziesiąt złotych, a Orlen zapowiedział obniżenie o około pięćdziesiąt procent, to jest trzysta pięćdziesiąt trzy złote będzie za megawatogodzinę. I tutaj tak się przeliczyłem to też na walutę euro, gdyż też między innymi w tej walucie są też rozliczenia na giełdach. To jest około siedemdziesiąt sześć euro za megawatogodzinę. A chciałbym tak tylko dopowiedzieć, że w tym samym czasie też na giełdzie ta sama ilość gazu w megawatogodzina kosztowała czterdzieści siedem euro. Także tu widać też różnicę w tej cenie. To już jest cena po tej obniżce, czyli już obniżeniu z sześćset pięćdziesięciu do tam trzystu pięćdziesięciu paru złotych. I teraz zadałbym pytanie, jak polski rząd kreuje się właśnie na obrońcę polskiego przedsiębiorcy, skoro nawet teraz, kiedy ten gaz jest już tak niska cena tego gazu jest, że wróciła nawet, o tym się też zaczyna mówić, że cena nawet już zaczyna spadać poniżej tej ceny, która była przed wybuchem wojny na Ukrainie, a marże, jak widać, są tak wysokie, że po prostu uniemożliwiają polskim przedsiębiorcom prowadzenia własnego biznesu.
Także zalecamy, proszę Państwa, w obliczu tak zmasowanej propagandy, z którą mamy do czynienia od drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku i powiem, że nie ma ta propaganda, nie miała nawet precedensu za czasów komuny, a trochę tego czasu pamiętam. Nie była ona tak zakłamana, nie była tak fałszywa, nie była tak powszechna, a jednocześnie społeczeństwo lepiej wyedukowane w komunistycznych szkołach rozumiało, że to są kłamstwa. W tej chwili myślenie jest wyłączane, szkoły nie dają już niestety te publiczne, ale nie tylko, także prywatne, dostatecznej wiedzy do tego, żeby móc kontrolować ten przekaz, który idzie w przeróżnych mediach. Dlatego my jako środowisko narodowe, jako środowisko korzeniami tkwiące w interesie polskim, zalecamy, ażeby nie wyłączać myślenia, żeby używać tych darów Bożych, jakimi jest pamięć i rozum, po to, by podejmować właściwe akty woli w życiu społecznym, politycznym i gospodarczym.
Także drodzy Państwo, dziękujemy za uwagę. Tradycyjnie prosimy o polubienie i oczywiście najważniejsze udostępnienie tego materiału dalej wśród swoich znajomych, żeby po prostu nasza praca miała większy sens, żeby trafiała do szerszego grona odbiorców. Dziękujemy.
Zachęcamy do kon-, do kontaktów i do współpracy. Dziękujemy.